Cześć, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w grę Dead by Daylight. Tak, Dead by Daylight. No, <clears throat> każdy chyba zna tą grę, nie muszę przedstawiać, a jeżeli nie znasz, no to no, dziwne, bo to jest dosyć popularna gra. Znaczy, była kiedyś chyba bardziej, ale teraz jest, powróciła do życia, bo dodają często morderców nowych, nowe postacie, nowe mapy. No i generalnie tak, dzisiaj zagramy sobie mordercą. Ja generalnie gram mordercami. Czasami się zdarzy, że sobie wezmę Survivora i se ucieknę raz czy dwa. No i tak, dzisiaj zagramy sobie mordercą, który nazywa się Legion. Pan jest dobrym, dobrym bardzo mordercą. Trochę trudnym do ogarnięcia, ale jak się ogarnie, jest bardzo w porządku. No i tak, jego ekwipunek, czyli jego umiejętności to dysonans, czyli jeżeli dwóch lub więcej ocalałych pracuje przy tym samym generatorze, jego aura jest podświetlona na biało przez dwanaście sekund, czyli no po prostu widzimy przez całą mapę, czy ktoś naprawia w dwójkę albo w więcej osób generator. Żelazna dziewica, czyli otwieramy szyf-, szafki czterdzieści procent szybciej. Widzimy, kiedy ktoś wychodzi z szafki, na ten, ci, co wyjdą z szafki, są narażeni przez piętnaście sekund, czyli mamy ich na jedno uderzenie, prowadzi ich w stan wagonii. No i widzimy ich przez cztery sekundy. Twardy charakter, czyli jak nosimy kogoś na plecach i kogoś trafimy, to nie mamy tak jakby takiego stana, tylko możemy cały czas chodzić i a, bić dalej. No i zguba Franklina jako ostatni perk sobie dałem, czyli jeżeli kogoś uderzymy, trzyma, ktoś, kto trzyma jakiś przedmiot, to on go opuści. Opuści. Czyli bardzo wkurzający perk dla przeżywających. A jeszcze uszkadza pięć procent. A właśnie, daru nie dałem. Dodatki także, kiedy aktywujemy umiejętność tego mordercy, to na całej mapie nas słychać, czyli nasze bicie serca. I podczas gdy przeskoczymy przez paletę, automatycznie ją niszczy. Czyli bardzo fajny, fajna rzecz. No i tak, co ten morderca robi? On wpada w szał, gdzie biegnie szybciej, kurde, niż ci, niż przeżywający survivorzy. Chociaż mordercy i tak są zazwyczaj szybsi od survivalistów, więc... Ale jest jeszcze szybszy podczas tego szału. I może skakać przez palety, może skakać przez okna, tak samo jak survivor. W sensie on to szybciej robi. Bo normalnie to muszę nogę tu, drugą nogę tam i przechodzisz.
No i jeszcze jak kogoś uderzę, to powoduje krwawienie, czyli nie mogę nikogo powalić, ale mogę no, uszkodzić stan krytyczny. Dobra, mamy bagna, spoko mapa, chyba, znaczy nie no, nie spoko. Dużo tu jest chaszczy, gdzie można się ukryć. No i zaczynamy, chodzimy wokół silników. Ja zawsze chodzę tak na rogu, bo się respią. O, dzień dobry. O, ale zrąbałem teraz, ja pierdylam. Nie wiem, gdzie pobiegł, oczywiście. O, chyba tam. Czyżby ktoś z szafki wyszedł? Nie, on przeskoczył. Jezu. Dzień dobry. Co ja robię? Co ja robię? Ja jestem teraz upośledzony chyba dzisiaj teraz. O, siema. Gram jak idiota, a wy mi wchodzicie w nóż. Elo. Siema. Jezus, nie wiem, gdzie to jest wyjście, co nie? Dawaj, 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 dawaj. Kurde, no! Ciul, nie wiem, jak stamtąd się wychodzi. A ty gdzie? Okej. O. Dobra, na górze ten typo naprawia silnik, słyszę to. Dobra. Tym razem wyjście jest trochę bliżej.
Czy to było mądre? Nie wiem. Chyba nie. Dobra, powieszę go. Gdzie ty jesteś? Cip, cip, taś, taś. Myślałem, że do mnie zaleci. Bym się śmiał. Siemanko. Dobra, jeden silnik naprawiony. Dwóch wisiało. Nie, trzech wisiało już. Więc jest dobrze, jest dobrze. No dobra, widzę, jak więcej niż dwójka naprawia. Czyli tam jest więcej niż dwójka, albo dwójka. O Boże święty, no. O, balance landing ma, czyli jak zeskoczy, to biegnie dalej. Chodź, chodź. Jezus Maria. Ten silnik jest ściśnięty bardzo mocno. Ktoś tu pewnie się kitra. Nie? Dobra, zdjęli go z haka. No i robią we dwójkę jest silnik bardzo mądrze.
Ta. Widziałem cię chyba. Albo mi się wydawało. Widziałem tu kogoś? Ktoś tu szedł. O, zielony. On jest moją obsesją, ale jak on umrze, to w sumie nic mi się nie stanie złego. Bo obsesja coś tam powoduje, ale ja nie mam żadnych perek na obsesję, więc nie wiem, czemu mam obsesję. Dobra, dobra. O, oś ty w pupsko. Nieładnie. Dwa silniki naraz naprawione. O, ktoś chyba se wlazł do szafy. W sumie nie wiem, czemu on krzyknął. Aż, cholera. Masz tu palety, nie ma. No. A. Na mnie trzysta sześćdziesiąt nie działają, kolego. Znaczy czasami działają. Ale to bardzo rzadko. O, kolega ma dętkę już. O, ty gnojku. O ty siurku. Chodź tu.
Nie masz palet, kolego. Nie masz palet. Kolega nie wiem, który raz będzie wisiał już. Chyba drugi? Ta, drugi. No właśnie, tu chciałem iść. Cholera. Nie wiem, czy to jest bardzo mądre, kolego. Chyba że masz Decisive Strike'a, to... No, masz Decisive Strike. No i teraz otwierają drugą bramę. Czyli spierniczą. A jestem w kropce, bo tamten otwiera tą bramę, ci tutaj dwójka otwiera tą bramę. No właśnie. No uciekaj, uciekaj. Ci albo spierniczyli gdzieś tutaj w pobliżu i zaraz mnie wyciućkają. Albo poszli otwierać tamtą bramę. Ta. Dupa. A, super. A ta druga gdzieś tu się czai, tylko odejdę na sekundę i spierniczy. Albo co jest? Albo drugą bramą, no.
Eee, no, nie jestem zadowolony z siebie. Na początku strasznie lamiłem, ale potem też lamiłem, ale potem znowu lamiłem. Nie no. Straciłem rangę. Nie. Eee. No ale no kurde, jak ja tu z takimi ludźmi walczę, no to co? Nie wiem, jest rano dlatego i może... Dlatego. Mało ludzi gra, więc dobiera mi kozaków. Dobra, ulepszymy sobie Legionka o Memento Mori. Następny odcinek będzie Legion z Memento Mori, albo inny morderca po prostu. Z tego. Noeda nie chcę. Fuck. O! No, nie wiem, czy to jest takie o, super. Tylko, kurde, ja czegoś nie rozumiem, bo na YouTubie jak oglądałem ludzi, jak grają Legionem, to jak on dźgnie podczas tego szału, no to ludzie się wykrwawiają, w sensie pasek im schodzi, jak zejdzie do, do zera, to leżą. I nie wiem, czy to coś zmienili, czy to jakaś właśnie dodatek jest, czy o co chodzi. Dobra. No, sorry, Legion, no nie wyszło jak chciałem, ale nie jest źle. No dobra, to co, dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że dotrwaliście aż tutaj. Możecie zostawić like, komentarz, to ja wam dam serduszko. No i se generalnie przepraszam, że była znowu przerwa. Ja rzeczywiście jestem taki, że robię filmik, potem przerwa trzy tysiące lat. Ale nie, no częściej będę teraz nagrywał raczej, bo wciągnęła mnie ta gra bardzo, więc... No ja mogę nagrywać. Dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Do zobaczenia, cześć.